To nie krem odmładza Twoje ciało, tylko głód. Czy da się odmłodzić ciało? Pośrednio tak. Jednym z takich procesów jest na przykład autofagia. Nie jest to może jakiś magiczny, czarodziejski zabieg, ale jest to szereg procesów, które prowadzą do regeneracji organizmu. Autofagia to naturalny proces samooczyszczania komórek. Dosłownie oznacza samozjadanie z greckiego. Jest to zjadanie, recykling uszkodzonych elementów białek, mitochondriów, fragmentów błon komórkowych po to, by przetrwać i by działać sprawniej. To taki mechanizm naprawczy, detoksykacyjny na poziomie komórkowym. Istnieje wiele różnych procesów, które powodują, że wchodzimy w ten stan autofagii. Jednym z lepszych są posty. I co ważne, ten okres bez jedzenia powinien trwać dosyć długo, bo powinien trwać najlepiej 16 godzin. Taka pełna autofagia zaczyna się dopiero po 24 godzinach. Im dłużej jesteś bez jedzenia, tym lepiej. Poza postem bardzo dobrze wspomagają autofagię. Między innymi może być to wysiłek fizyczny i to rano na czczo. Może być taki jak mój, czyli idę sobie w wolnym tempie, najlepiej w lesie, tam gdzie jest korzystna dla człowieka jonizacja, ale możesz też zrobić HIIT. Wysokointensywny wysiłek, ale krótki. Czarna kawa nie przerywa autofagii, wręcz może ją lekko nasilać. Zawarta w niej kofeina i polifenole, np. kwas chlorogenowy, pobudzają procesy metaboliczne i mogą zwiększać autofagię w wątrobie i w mięśniach. Ale uwaga, kawę pijemy bez cukru i bez mleka. Najlepiej właśnie w tym oknie postu nie przesadzać z ilością. 1-2 filiżanki maksymalnie. W czasie autofagii pij dużo wody. Najlepiej, żeby to była woda ciepła. Zaopatrz się w termos. Hormeza to takie zjawisko polegające na tym, że czynnik występujący w przyrodzie i szkodliwy dla organizmu w większych dawkach, w małych działa na niego bardzo korzystnie. I tak też jest z sauną, czyli wystawianie się na wysokie temperatury i potem na schładzanie będzie dla organizmu długofalowo negatywne, ale krótkofalowo będzie bardzo korzystne zdrowotnie i to również sprzyja autofagii. Pamiętaj też, że nadmierny post, zbyt długi post powyżej 72 godzin może zarówno osłabić mięśnie, jak i odporność. Tak więc zaczynaj z umiarem. Pamiętaj, że po poście należy odżywić się wysokiej jakości białkiem.